Cześć, jestem Natalia. Zapraszam Was na kurs, na którym nauczymy się choreografii latino, który zawiera w sobie salsę i sambę.
Deja de mentirte. Yeah. La foto que subiste con él diciendo que era tu cielo. Bebé, yo te conozco también, sé que fue para darme celos. No te diré quién, pero llorando por mí te vieron. Por mí te vieron. Déjame decirte. Se ve que él te trata bien, que es todo un caballero. Pero eso no cambiará que yo llegué primero. Sé que te va a ir bien, pero no te quiere como yo te quiero. Puede que no te haga falta nada, aparentemente nada. Hawái de vacaciones, mis felicitaciones. Muy lindo en Instagram lo que posteas. Pa' que yo vea cómo te va, pa' que yo vea. Puede que no te haga falta nada, aparentemente nada. Hawái de vacaciones, mis felicitaciones. Muy lindo en Instagram lo que posteas. Pa' que yo vea cómo te va de bien, pero te haces mal. Porque el amor no se compra con nada.
I zapraszam do pierwszej części naszej choreografii. Naszą choreografię zaczynamy od tego, że stajemy sobie tyłem i co jest bardzo ważne, przynosimy ciężar ciała na prawą nogę, tak żeby oś obrotu, który zaraz będziemy wykonywać, była na naszej prawej stronie. Tak? Czyli stoimy sobie w ten sposób, że możemy podnieść lewą nogę i dalej stoimy. Zaczynamy sobie od tego, że gdy zaczyna się nasza muzyka, przygotowujemy się do obrotu wokół naszej osi. W ten sposób. Wygląda to dość prosto, ale co jest bardzo ważne, z tego miejsca musimy ugiąć jedno i drugie kolano. Dlaczego? Dlatego, że wtedy możemy się lepiej po prostu obrócić. Tak? Co jest też ważne, trzymamy cały czas brzuch wciągnięty, czyli podczas obrotu nasze ciało musi być zwarte. Tak? Powtórzmy sobie jeszcze raz, czyli stąd możemy sobie jeszcze dodać ręce, które idą zawsze pierwsze, następnie idzie ciało, co nam pomoże się szybko obrócić.
Tak? I kończąc, kończymy z prawą ręką w górze. Tak? Mamy prawą rękę w górze, następnie idziemy do dalszych kroków. Dołączamy sobie lewą rękę i w jednym momencie schodzimy sobie do dołu. Jesteśmy na ugiętych kolanach i ręce są w górze. Następnie opuszczamy ręce do dołu i zabieramy je za plecy. Czyli jesteśmy mniej więcej w takiej pozycji. Następnie zaczynamy sobie ruch od prawej ręki do boku i zabieramy. I następnie lewa ręka. Tak? Czyli, co jest bardzo ważne, wyobrażamy sobie, że nasza ręka jest takim trochę wężem i zaczynamy ją rozkręcać i zabierać. Tak jakbyśmy też mieli pędzel i tym pędzlem chcemy coś sobie tutaj namalować. Tak? Czyli powtórzmy jeszcze raz ten ruch. Mamy do boku, zabieramy, do boku, zabieramy. Ok? Powtórzmy teraz wszystko od początku. Czyli staliśmy sobie na prawej nóżce i zaczynamy sobie robić obrót. Wychodzimy do góry, rączka i schodzimy do dołu, opuszczamy ręce za plecki, prawa ręka, lewa i zabieramy. Teraz wyobrażamy sobie, że nasza publiczność jest tam i zaczynamy do niej tyłem. Dlatego dokładnie stąd zaczniemy sobie naszą choreografię. Czyli znowu jesteśmy na prawej nóżce, rozkręcamy się i jesteśmy w tym miejscu. Dokładnie w tym, który Wam pokazywałam. Czyli teraz zapraszam Was do liczenia tej choreografii, tak? Czyli sobie rozliczymy. Zaczynamy sobie stąd i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak? Super. Czyli możemy sobie iść dalej. Kolejnym krokiem skończyliśmy sobie z lewą rączką do boku. Mamy krok, w którym rozstawiamy nóżki, ciężar ciała jest między nogami. Rozstawiając nogi, zaczynamy sobie robić falkę naszą głową. Nasza głowa zaczyna ruch w lewą stronę, zabieramy głowę do dołu i wychodzimy do góry, zabierając nasze ciało znowu do tej pozycji. Pokażę Wam to teraz bokiem, żebyście zobaczyli dokładnie, co robię z moją głową.
Czyli jesteśmy rozstawieni na dwóch nogach, zabieramy głowę w lewą stronę, do dołu, tak jakbyśmy chcieli coś sięgnąć. I teraz tutaj zabieramy głowę do góry, do góry, ktoś nas ciągnie i wracamy sobie do tej pozycji. Teraz rozliczmy sobie to. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz tyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Super. Teraz przechodzimy sobie do kolejnej figury, która jest z tego miejsca, jak jesteśmy tutaj w dole i wystawiamy prawą rękę do przodu, pokazując palcem, lewą i następnie zabieramy ręce do góry i wychodzimy, wyciągając się jak świeca. Teraz Wam pokażę to bokiem. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok? Teraz sobie spróbujemy całość od początku do tego miejsca. Czyli zaczynamy sobie przodem do, do, do Was, natomiast tam jest nasza publiczność. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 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 Czyli jesteśmy już po pierwszej części naszego intro. Następnie przechodzimy sobie do salsy, tak? Czyli byliśmy tutaj sobie w górze, opuszczamy rączki i zaczynamy bardzo proste kroki, które już Wam właśnie teraz pokazuję. Zaczynamy sobie od lewej nóżki i mamy do przodu. Wyobrażamy sobie, że musimy trochę ugiąć kolana, zejść na minus jeden i wprowadzić nasze biodra w lekki ruch wahadłowy. Tak? Czyli zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Proste? Proste. Czyli tak jak widzicie moje frędzle, które sobie zaczynają trochę tańczyć, możecie nawet ubrać sobie coś takiego, żeby wasze biodra mogły podkreślać e, wasz ruch. Tak? Czyli jeszcze raz sobie powtarzamy kroczki. Mamy lewa noga do przodu, prawa do tyłu. Tak? Jeszcze raz z liczeniem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Następnie mamy krok do przodu, ale z obrotem.
Zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy. I do tyłu raz, dwa, trzy. Jak zrobić nasz obrót? Tak jak słyszeliście, to były trzy uderzenia. Czyli, zobaczcie, wystawiamy nóżkę na raz, na dwa, skręcamy się na bioderku i na trzy musimy się dokręcić. Bardzo proste, tak zwane, przepraszam, <laughs> trzy etapy. Jeszcze raz, raz, dwa, trzy. I do tyłu, raz, dwa, trzy. Ok? Teraz zobaczcie sobie tyłem, czyli mamy wersję z obrotem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak? Czyli teraz powtórzmy sobie od początku. Jak już znacie nasz podstawowy krok, to teraz mamy dwa razy pod rząd tą wersję z naszym obrotem. Czyli skończyli, skończyliśmy sobie tutaj w górze i zaczynamy. I raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Wydaje mi się, że jest to dość prosty krok, często pewnie na różnych imprezach, e, samo z siebie to wychodzi, natomiast teraz dokładnie wiecie, jakie jest rozliczenie i jakie techniczne szczegóły są tutaj bardzo istotne. Następnym krokiem e, po naszym obrocie łączymy sobie nóżki. Następnie kładziemy sobie dłonie na główce. Jeśli chcecie, mogą one być w całkowicie innym miejscu, mogą być na biodrach. Jest to jakby tutaj sytuacja e, dla Was bardzo otwarta, możecie zrobić co tylko chcecie. Ja proponuję rączki na głowie, ponieważ będziemy wykonywać ruchy naszymi biodrami. Zobaczcie, zaczynamy sobie ruch do przodu. Stawiamy nóżkę i przesuwamy nasze biodra w bok. Pokażę Wam teraz bokiem, czyli stąd wysuwamy nogę i biodra przesuwamy w bok, tak jakbyśmy chcieli kogoś po prostu przepchnąć tym biodrem. Tak, spróbujmy, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli robimy sobie to na wszystkie cztery strony świata. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok? Spróbujmy jeszcze raz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jesteśmy w tym miejscu. Następny nasz krok to będzie tak zwane rondo naszą nogą. Wyobrażamy sobie, że na naszym bucie jest mały ołówek, którym będziemy rysować cały czas sobie kółeczka.
Zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu, musimy mieć trochę ugięte kolana, żeby nam się łatwiej kręciło te kółeczka. Teraz stąd kręcimy kółeczka tylko i wyłącznie lewą nogą. Zaczynamy. Nóżka idzie do przodu, następnie kręci kółeczko i wracamy znowu do tej pozycji. Zobaczcie z tej strony, czyli wystawiam nóżkę do przodu, kręcę, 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 dostawiam. Do przodu, kręcę, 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 dostawiam. Tych kółeczek będziemy wykonywać aż cztery. Teraz spróbujmy sobie to zrobić z liczeniem, czyli mamy i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Powtórzmy sobie teraz od naszego ruchu bioderkami na cztery strony świata. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I moi drodzy, teraz powtórzymy sobie wszystko z liczeniem od początku i to jest już nasza pierwsza część choreografii. Także zapraszam do liczenia od początku. Uwaga i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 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 I teraz przechodzimy do salsy. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć, siedem i osiem. Raz i dwa, trzy i cztery. Teraz nasze ruchy bioderkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rondo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej, super. Jesteśmy już po pierwszej części, ale jeśli chcecie się nauczyć drugiej, zapraszam do kursu. Link jest w opisie.